Witam was, moi widzowie, w następnym odcinku z MTA. Dzisiaj nie jesteśmy tak bardzo na żadnym serwerze, ale dzisiaj jesteśmy w głównym menu, więc takie na szybko. Macie głosowanie dzisiaj, dziś w ten odcinek będzie wstawiony albo dzisiaj, albo jutro. Jest to odcinek taki na głosowanie. Będą trzy serwery do wyboru, będzie 4 live. A sorry, nie 4 live, przepraszam, będzie CalmLife, nowy serwer. Będzie... Zgubiłem gdzieś. Będzie PYLife. Oczywiście na PyLive'ie nie będę długo grał, ale mam dla was takie wyzwanie. Jeżeli ja wejdę na serwer, a wy już gracie lub zaczęliście grać, od tych, co zaczęli grać, nie wymagam pieniędzy, ale ci, co już grają i są moimi widzami albo oglądają mnie, to niech wpłacają mi 1000 euro na konto. To nie jest przekupstwo, będę za te pieniądze robił konkursy dla was na MTA. Więc chyba wam się opłaca. Drugi będzie CalmLife, gdzie maksymalnie od każdego będę brał 250 pylyny też na konkursy. I nie będę was oszukiwał. I ostatni serwer, na jakim chciałem grać, to był, miałem wziąć 4 live'a. No, ale chyba nie będzie to 4 live, ale chyba będzie taka możliwość, że zagram z 4 live'a ileś odcinków. I też tam zrobię konkurs. Tam też tyle co na CalmLife, czyli 250 pylyny, czy euro, nie wiem, jaka jest waluta. Idzie na moje konto, to później idzie wszystko na konkursy. Na konkursy dla was, na MTA. Taki mały, nie wiem, mały co dla was, mały prezent, jakby tak powiedzieć, bo pod tamtym odcinkiem było 51. Ten odcinek, co wstawiałem, był nagrywany tydzień temu, gdzie, nie wiem, czy tydzień, czy może ileś tam dni wcześniej i wtedy było mniej wyświetleń. Teraz jest 51 i dziękuję wam za to, że jesteście nadal ze mną, więc liczę, że pod tym też będzie chociaż powyżej 50, ale chyba <clears throat> wam się uda, bo jak udało się pod waszym, pod tamtym, pod waszym, przepraszam się, przejęzyczyłem, więc trzymajcie się, do następnego, cześć.